Na co lub na kogo uważać w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Już w tym momencie bardzo gorąco i serdecznie zapraszam Ciebie na to majowe tarotowe czytanie. Pomyśl o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia. Ja już w tym momencie dla Ciebie położę moje karty. Na co lub na kogo uważać w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Karty dla Ciebie. No wiesz, przede wszystkim karty mówią tak, że raczej nie widzę takiego silnego wpływu ludzi z zewnątrz na Ciebie, ale na pewno warto byłoby zwrócić trochę większe uwa- trochę większą uwagę, jeśli chodzi o docenienie samego siebie, o mówieniu dobrze o sobie, o mówieniu czy o myśleniu dobrze o sobie. Wiesz, dlaczego to mówię? Dlatego, że karty mówią, że w tym miesiącu raczej bądź zainteresowany, bądź zainteresowana takimi własnymi emocjami, bo karty mówią, że tutaj będą uzdrawiały się twoje emocje. Na pewno również karty mówią o tym, że w maju należy uważać trochę bardziej na sen i najbardziej to są właśnie pokazane twoje emocje. Jeśli jesteś w takim położeniu życiowym, że coś ci nie leży, to może warto byłoby yy, no, tutaj zaryzykować i spróbować nawet dogadać się z ludźmi, z którymi yy, nie, nie, nie rozmawiasz, nie masz kontaktów. Yy, no chyba że tego nie, nie, nie chcesz, chyba że tego nie, nie potrzebujesz, to jest okej. Natomiast jeśli yy, ktoś z was właśnie chciałby się do kogoś zbliżyć, yy, to Tarot mówi o tym, że w tym miesiącu masz ku temu dobre y, powody do tego, żeby właśnie nawiązać jakiś stary kontakt i jeśli właśnie tobie zależy na takim kontakcie, na odnowieniu takiego kontaktu, to tak, karty mówią, że w tym miesiącu masz ku temu dobry czas, dobry też to jest miesiąc na pogodzenie się, ale z drugiej strony, jeśli na przykład ty nie odczuwasz takiej potrzeby do tego, żeby się z kimś pogodzić albo żeby do kogoś się odezwać, nic na siłę, to nie jest ten moment, to nie jest ten czas. Także spokojnie, to bardziej dla tych osób, które są bardziej gotowe i bardziej świadome na to, żeby się z kimś pojednać. To tylko tak nawiasem rzecz ujmując. Karty bardzo mocno właśnie tutaj mówią o tym, żebyś również nie zaniechał, nie zaniedbał, nie, zanie, nie, nie zaniedbała, nie zaniechała jakichś ważnych spraw, przy czym również karty mówią o tym, że dla ciebie bardzo ważne w tym miesiącu będą sprawy o charakterze urzędowym. Urzędowe sprawy bardzo mocno się tutaj u mnie w kartach y, pokazały. Też Tarot mówi o tym, żebyś uważał, żebyś uważała na jakieś takie niezbyt eleganckie zachowanie kogoś z, tam, to jest miejsce publiczne, miejsce, w którym jest dużo ludzi. Karty mówią, że możesz być świadkiem albo uczestnikiem nawet jakiegoś takiego niezbyt przyjemnego zajścia, niezbyt przyjemnej atmosfery. Ktoś ze sobą będzie albo się kłócił, albo będzie rywalizował.
I mam wrażenie, że to będzie dla Ciebie takie dosyć wstrząsające, właśnie jak ludzie potrafią się zachowywać. I mam takie właśnie wrażenie, że w maju mogą być takie, takie właśnie niespodzianki, jeśli tak to mogę nazwać, jeśli tak to mogę określić, właśnie bardziej związane z ludźmi i mam takie nieodparte wrażenie, jakbyś się zastanawiał, zastanawiała właśnie, jak to jest możliwe, że ludzie się potrafią w taki sposób zachowywać. I takie przemyślenia gdzieś w maju się przy tobie tutaj zaznaczyły, tutaj pokazały. Też karty mówią o tym, że w maju będziesz miał, będziesz miała bardzo dobry czas, na przykład na to, żeby dołożyć pieniądze do domu. I teraz tak, jeśli na przykład właśnie planowałeś, planowałaś jakieś remonty, jakieś takie zmiany w obszarze domu, w obszarze mieszkania swojego, to masz właśnie w maju bardzo dobry czas. Co prawda karty mówią, że pójdzie na to trochę pieniędzy, ale karty mówią o tym, że to jest coś, co będziesz chciał zrobić, będziesz chciała zrobić. No i właśnie w maju będziesz miał świetny czas, świetny, świetny moment na to, żeby coś poprawić, coś naprawić w domu, albo zrobić jakiś remont, albo wymienić stary sprzęt, bo tak też oczywiście może być. I tak na samym końcu, jeśli chodzi o energię maja, Tarot też bardzo mocno tutaj pokazuje, żeby zwłaszcza osoby, które poszukują miłości, uważały na ten miesiąc, ponieważ pra-, pra-, prawda jest taka, że karty pokazują, że możesz kogoś bardzo ciekawego poznać, natomiast raczej będzie to, to osoba, no, która będzie skrywała wiele rzeczy i tak na dłuższy etap raczej tobie to nie będzie się podobało, nie będziesz chciał, nie będziesz chciała inwestować w taką znajomość, za dużo niewiadomych, za dużo tajemnic, no i niestety uważam, że będzie też jakaś forma manipulacji, ty się no, obudzisz, tak? Przejrzysz na oczy i gdzieś w maju karty pokazują, że właśnie nowo poznane osoby w maju mogą być skutecznie wygonione, <laughs> wyeliminowane z twojego, z twojego życia. Tak się karty dla ciebie u-, ułożyły. Ja pięknie dziękuję za to czytanie. Yy, daj proszę znać w komentarzu, co sądzisz, co uważasz na temat tego czytania, czy ta wróżba rezonuje z tobą, czy jest tak, jak karty tutaj wskazują, tak jak karty pokazują. No i oczywiście osoby chętne, yy, które chciałyby ze mną prywatnie porozmawiać, zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka łukasz chariasz kropka com. Polecam się, no i mam nadzieję, widzimy się już jutro w kolejnym tarotowym czytaniu. Pa, pa!